Dzień dobry, cześć. Dziś mam przyjemność zobaczyć się z Emilią, również w takiej odsłonie 1 na 1, czyli w rozmowie indywidualnej. Emilia, witaj, cześć.
Cześć, witam Ciebie i wszystkich, którzy to słuchają. Bardzo mi miło, że tu jestem.
Przypomnę, że Emilia jest instruktorem jogi kundalini i myślę, że też poopowiada nam troszeczkę o tym. Natomiast chciałabym, żeby nasze spotkania nie miały takiej odsłony, że po prostu spotykamy się i chwalimy, jakie metody, które stosujemy, są wspaniałe, ale chciałabym, żebyśmy po prostu porozmawiały też o elementach naszego życia, które nie zawsze było piękne, wspaniałe i często trzeba było po prostu dać z siebie trochę więcej. I jak nam wtedy pomogły metody, które po prostu znałyśmy, znamy i tak jak powiedziałam, sprawdzały nam się. I dzisiaj zaproponowałam temat wytrwałości. Jak w sumie też mówiłam na poprzednim nagraniu, dla mnie wytrwałość jest bardziej związana z takim procesem psychicznym nas. Natomiast wytrzymałość już jest bardziej wytrzymałością fizyczną, aczkolwiek też rozmawiałyśmy wcześniej o tym, że mimo wszystko w tej wytrwałości ta wytrzymałość też się musi pokazać. Natomiast Emilia, może chciałabyś też powiedzieć, czym dla Ciebie jest tutaj w tym przypadku wytrwałość, jak ją rozumiesz, czym dla Ciebie jest i jak się też pokazywała w Twoim życiu, kiedy musiałaś być wytrwała.
Tak sobie myślałam dzisiaj mocno o tym i wytrwałość to jest przede wszystkim dla mnie dyscyplina i jakieś tam zaangażowanie i podjęcie jakiegoś tematu, jakiejś decyzji wobec siebie i bycie w tym, ale nie powiem, że bez względu na wszystko, <laughs> może kiedyś tak myślałam, ale dzisiaj to jest takie bardziej z czułością i miłością do siebie, że nie jestem katem i stoję nad sobą, że jak czegoś nie zrobię, to się biczuję, tylko już raczej otulam się. No myślę, że przede wszystkim dyscyplina i tak jak w jodze, którą praktykuję.
A powiedz mi, no bo jednak jak obserwuję Ciebie, to na przykład widzę, że czasami bardzo wcześnie rano prowadzisz jogę. <laughs> Albo też dosyć późno wieczorami, co też tak zakrawa o taki moment wyciszenia przed snem, tak? Znaczy niektórzy mogliby stwierdzić, że po prostu fajnie jak wieczór się już zaczyna zbliżać, robi się ciemno, ja wtedy mogę się położyć do łóżeczka, poczytać książkę i to jest dla mnie relaks fajny, nie? A jednak ty spędzasz ten czas z jogą. Joga kundalini jest też oparta o energię, tak? Więc my też panujemy nad tymi energiami, które w naszym ciele są. Uwalniamy czasami niektóre energie, czasami nad niektórymi próbujemy zapanować czy je okiełznać, ale jak to jest z tym, że właśnie trzeba wstać rano, wstać wcześnie rano i poćwiczyć, czy też po prostu poprowadzić tą jogę, czy też późnym wieczorem jednak nie położyć się do tego łóżka z książką, tylko też, no powiedzmy, jakiś obowiązek wykonać, z którym się też zobligowałaś, nie?
Znaczy to ja może najpierw powiem o swoim przypadku, na mnie, jak to było.
Mhm.
<laughs> I to generalnie nie trzeba wstawać rano, ale jak się nie miało, jak ja nie miałam innej możliwości, bo w dzień pracowałam przed komputerem cały dzień, no to i wiedziałam, że tylko rano będę miała ten swój czas, kiedy wszyscy sobie śpią, to wtedy wstawałam o 5:00, nawet o 4:00, żeby zrobić sobie tą swoją praktykę i mieć to poczucie, że zrobiłam coś dobrego dla siebie, z myślą o tym, że robię naprawdę jakiś tam mały kroczek, żeby się zbliżyć do siebie, do jakichś tam celów. Generalnie nie było to, dla mnie to nie jest, nie było trudne, znaczy wstawanie rano, o może tak, bo ja uwielbiam poranki. Gorzej właśnie z wieczorami. Ja podziwiam w sumie tych ludzi, którzy do mnie przychodzą teraz wieczorami, że im się chce <laughs> wyjść i przyjść na tą jogę i wykonać jakieś działanie. <laughs> Nawet to, że trzeba dotrzeć, ubrać się i później poćwiczyć. Nie wiem, jak u ciebie jest, czy poranki, czy team poranki, czy team wieczór.
O, no właśnie, to u mnie poranki to tutaj się odzywa ta wytrwałość chyba najbardziej, bo ja jestem typową sową i ja bym z chęcią wieczorami łykała wiedzę tak naprawdę kilogramami, tonami i bym sobie rozłożyła jakieś książki do nauczania się, tak?
<laughs>
I to jest taki moment, kiedy ja jestem aktywna, widzę, że mój mózg jest wtedy aktywny. Natomiast no, przychodzi poranek, kiedy no, niestety jestem tym typem, który ma kilka budzików. <laughs> I mam jeszcze jeden wspaniały budzik, ponieważ moim budzikiem jest kot. I w momencie, jak mój kot słyszy budzik, to on wtedy przybiega i się kładzie na mnie i każe się głaskać, więc nie pozwala mi zasnąć. I myślę, że te poranki są takimi elementami wytrwałości takiej krótkotrwałej, tak? Bo ja wiem, że muszę wytrwać. Ja muszę wytrwać po to, żeby dzieci do szkoły wypuścić, żeby zrobić im śniadanie, żeby przygotować się do pracy. I to jest taki, myślę, że najcięższy moment w ciągu tego dnia. Ale tak patrząc z lotu ptaka, jak patrzę się na nich, to sama wewnętrznie jestem zadowolona, że ja daję radę, że i oni wychodzą do tej szkoły, że oni są najedzeni, mają śniadanko, że niczego im nie brakuje. I myślę, że to jest takie patrzenie mamy na swoje zadania pod tym kątem. No a właśnie, a powiedz mi, przychodzą do Ciebie na pewno mamy, które w podobny sposób zmagają się ze swoim życiem, czasami bardziej szarym, czasami bardziej kolorowym, ale jednak wybierają tą jogę kundalini, żeby popraktykować z Tobą. Jakie one mają takie swoje wewnętrzne potrzeby? Czy one na przykład dzielą się z Tobą? Dlaczego one właśnie mają ochotę przyjść? A zwłaszcza powiedz mi o tych, które przychodzą regularnie i właśnie wytrwały w tym, żeby przychodzić do Ciebie regularnie.
No zdecydowanie przychodzą mamy, ale myślę, że jeden taki główny motyw jest To, żeby znaleźć dla siebie czas i zrobić coś dla siebie w ciągu tego zabiegania. Przychodzą też takie mamy, które rzeczywiście stawiają się nawet kilka razy w tygodniu i widzą te efekty tak naprawdę takiego między innymi wyciszenia. Chwalą się tym, że już na przykład nie krzyczą na dzieci, <laughs> bo są w stanie się zatrzymać między innymi albo tylko dzięki jodze kundalini, ale myślę, że też jakieś dodatkowe rzeczy też praktykują.
Powiedz mi, Emilia, bo z tego, co mówisz, to przychodzą kilka razy w tygodniu do ciebie niektóre te same kobiety i widzą właśnie efekty, nie?
Niektóre.
Czyli z tego, co mówisz, to jednak widząc rezultaty i widząc po sobie zmianę, czyli taki osiągnięty cel, to też motywuje do tego, żeby ta wytrwałość jednak pozostała z nami, nie?
Mhm. No myślę, że tak. Ja znaczy myślę i czuję i też doświadczam na sobie. Bo to nawet nie chodzi o to, że tylko czujesz się zrelaksowana, wyciszona, ale tak naprawdę tak jakbyś zakładała różowe okulary i naprawdę widzisz świat piękniejszym, zdecydowanie weselej. <laughs> Można zobaczyć coś, czego nie widziało się wcześniej.
Mhm.
No, ja przynajmniej miałam takie sytuacje w swoim życiu, że no, bywało tak, że nie chciało mi się wstawać rano z łóżka i nie widziałam sensu, a odkąd jest ze mną joga kundalini, to chce mi się żyć, chce mi się doświadczać i moje życie zdecydowanie się zmieniło.
Super, a powiedz mi,
Myślę, że mama też się udziela i doświadczają tego i dlatego wracają.
mhm. Powiedz mi, to w takim razie jak ta joga? Czy jest na przykład jakaś krija na wytrzymałość? Znaczy nie wytrzymałość, tylko wytrwałość, przepraszam. Bo to jest, właśnie, bo ogólnie wytrwałość to jest takie słowo, do którego można wiele przylepić, nie?
Ja myślę, że no,
Tak jak ty sama powiedziałeś, że dla ciebie wytrwałością jest dyscyplina, nie? Ale każdy inaczej by mógł zinterpretować. Ja sama mówię, że kojarzy mi się z wytrzymałością właśnie też z takim czasami zaciśniętymi zębami, ale jest, myślę, dużo takich podobnych, jakichś takich zbliżonych odczuć w człowieku, które do tej wytrwałości można porównać. I właściwie jak z jogą? Czy jest krija na wytrwałość, czy trzeba by było kilka innych krii połączyć, żeby tak naprawdę pracować z tą wytrwałością?
ja nie wiem, no sama joga jest dla mnie jakimś treningiem wytrwałości, no bo generalnie w jodze kundalini zaleca się tak, że wybiera się jedną kriję i powinno się ją praktykować przez 40 dni, wtedy uczysz się nawyku, możesz ją przedłużyć i praktykować przez 90 dni, wtedy tak zakorzeniasz ten nawyk, później 120 dni, że stajesz się już tym nawykiem i nawet 1000 dni, kiedy już jesteś po prostu mistrzem tego nowego nawyku. Myślę, że to jest bardzo fajne podejście, tak samo jak z innymi nawykami czy z zdrowym jedzeniem, z czym ja tutaj <laughs> dalej mam problem, ale to już inny temat. A jeśli chodzi o kriję, to jest nawet taka jedna, którą praktykowałam niedawno, tak pięknie się nazywa Stając się jak anioły. Jest generalnie od naszej takiej wewnętrznej mocy, żeby obudzić ją w sobie i mimo wszystko gdzieś tam dążyć do tego, do czego chcemy.
Mhm.
A krii jest po prostu mnóstwo, podobno jest ich 10 tysięcy, więc można przebierać, <laughs> wybierać i na pewno coś się dla siebie znajdzie.
Kurczę, to mówisz ponad 1000 dni, wtedy gdzieś tam będziesz ekspertem, tak w cudzysłowie mówiąc ekspertem, a jak kri jest tak dużo, to może życia zabraknąć, nie? Chyba że można co chwilę tak wstawać rano i robić 15 w ciągu dnia.
No,
<laughs> Czy to miałoby sens?
ja myślę, że nie ma takiej potrzeby, że można sobie wybrać te kriye, z którym na dany moment po prostu rezonujesz i czujesz, że to ci jest potrzebne i nie ma potrzeby robić wszystkich krii, bo zdecydowanie nie starczy życia.
Mhm.
No ważne, żeby po prostu podjąć tę decyzję i być w tym i rzeczywiście stawiać się codziennie rano, czy wieczorem, czy w ciągu dnia. I to nie musi być też jakaś krija, która trwa godzinę czy półtora. Może być to krótka, która może... Są takie krije, które trwają 9 minut na przykład i to wystarczy.
Super, a powiedz mi tak, bo wytrwałość to jest nawet te 40 dni, żeby wytrwać z kriją 40 dni, żeby gdzieś tam ją poczuć w sobie, ugruntować. A jeżeli my w trakcie czujemy, że ta krija nie jest dla nas i nawet nie chodzi o takie poczucie, że nam się nie podoba i tak dalej, ale że nie wiem, wewnętrznie jednak czujemy, że to nie jest to, to co wtedy z tą wytrwałością? Lepiej zacisnąć zęby i powiedzieć koniec, kropka, robię ją, bo sobie postanowiłam, czy stwierdzić, że jednak popróbuję czegoś innego?
No, w naukach jogi kundalini mówi się o tym, że w trakcie robienia tej kryi przychodzi taki moment, gdzieś tam zwłaszcza około 20 dnia, taki kryzys. Możemy poczuć takie zniechęcenie, że to jednak nie to, a zaczyna mnie coś boleć, <laughs> albo zaczynam czuć różne emocje. No i zaleca się zdecydowanie wytrwałość i pociągnąć tą kryję. No ja tak robiłam, miałam takie momenty, dużo takich momentów kryzysów, gdzie to przechodziłam. <laughs> Czasami sobie dałam jakąś ulgę, jak wiedziałam, że coś jest dla mnie w danym momencie za ciężkie, fizycznie choćby, to skracałam sobie czas, bo można sobie skrócić czas kryi, ale trwałam w tym. I zdecydowanie później było lepiej. Także czasami jest tak, że spadamy, Kroczek, stopień niżej, a później się podnosimy o 3 stopnie wyżej. Także polecam jednak wytrwałość.
Jednak wytrwałość. No i pięknie nam się to spina z tematem naszego dzisiejszego dnia. Ale mówisz właściwie, że robiłaś krię, przypomnij mi jeszcze raz o tych aniołach, to było pięknie.
Stając się jak anioły.
Stając się jak anioły, no przepięknie.
Tak się.
Czego ona dotyczy? Bo sama nazwa pewnie też jest jakimś kodem informacyjnym, ale ona też pewnie mówi o tym, co się wtedy otwiera, nie? W człowieku.
To jest bardziej opisana ta kriya jako takie budzenie tej naszej wewnętrznej mocy, mimo że gdzieś tam mamy wsparcie tych aniołów, ale w nas budzi się ta taka anielska moc, gdzie możemy dążyć w swoim życiu do celu i pamiętając o tym, że damy sobie radę <laughs> mimo wszystko. Ale głównie tutaj się skupiałam właśnie, jeśli mówiliśmy tutaj, mówiłaś o czakrach, właśnie o tej czakry mocy, naszej czakrze splotu słonecznego. <laughs> Także tutaj bardzo wzmacniamy.
I co zauważyłaś? Kurczę, powiedz, co zauważyłaś tak w sobie, nie?
Zapraszam.
Po tej całej praktyce, tak patrząc się na siebie, zanim zaczęłaś i teraz po czasie, wiem, że to jest czasami ciężko, bo ten proces dział się razem z tobą, ty obserwowałaś się każdego dnia, ale gdybyś tak popatrzyła jednak wstecz te 40 dni do tyłu, czy tam no tyle, ile potrzeba, żeby wrócić do początku, co się zmieniło?
Nie, to tak trudno powiedzieć o jednej krii, bo czasami jak robimy krię przez te 40 dni, to gdzieś widzimy efekty dopiero na przykład za kolejne 40 dni.
Aha.
<laughs> Ale mimo wszystko w ogóle praktykując jogę kundalini widzę, jak wiele się zmieniło w moim życiu. Jak poczułam tą mimo wszystko tą swoją wewnętrzną moc do zmiany swojego życia, do podjęcia różnych decyzji. Także dla mnie dzieje się magia, magia, cuda i
Mhm.
polecam, jeśli ktoś chce zmienić życie, zmienić coś w sobie, także joga kundalini zdecydowanie jest jednym z narzędzi, które może być w tym pomocne. Tylko potrzeba trochę wytrwałości.
<laughs> Ja ogólnie też pracując z energiami, przychodzi do mnie ktoś, który mówi, że coś go boli w człowieku, tak? No i przy odczycie takim energetycznym mówię, kurczę, no tutaj czakramy są niedoenergetyzowane, przeenergetyzowane albo czasami zablokowane, ale to też jest dłuższy wątek. Natomiast właściwie też ja zawsze mówię, jak z nimi pracować, ale nie od strony właśnie tej energii kundalini, tylko od strony takiej troszeczkę no już naszej podświadomości, takiej terapii, takiej trochę psychologii, może niekoniecznie mówiłabym tutaj o takiej psychologii wyuczonej, studyjnej, tylko o tym, żeby popatrzeć na każdy ból, na każdą energię w naszym ciele właśnie pod kątem tego, że może być związana z emocjami, z energią emocji, która gdzieś tam się w nas zakotwiczyła i nie możemy jej odblokować. Czy w Twoim przypadku też tak było, pracując, bo też wiem, że bezpośrednio na każdy czakram można sobie robić kriję, tak? Albo w ogóle można zrobić taką, gdzie można z wszystkimi popracować, ale czy zauważyłaś tak od strony, niekoniecznie wiedząc wszystkiego o czakramach, tak? Po jakimś czasie właściwie ta energia w tobie po prostu całkowicie się zmieniła, jakby coś się roztopiło, a było wcześniej zamrożone. Czy miałaś taki efekt wow?
Znaczy, no, zdecydowanie takim efektem wow, <laughs> może nie dla wszystkich, którzy mnie słuchają, a dla samej siebie jest no, otwieranie tej czakry gardła. Bo jak gdzieś tam <laughs> bardzo malutko mówiłam albo wcale, wyrażałam się raczej przez moją sztukę niż przez wypowiadanie się. I to, że i ta taka odwaga, pewność siebie, to, że w ogóle staję przed ludźmi, prowadzę zajęcia, to jest zdecydowanie no, dla mnie wow i taka zmiana niesamowita. <laughs> Jeszcze wracając do tych o bólach, o których mówiłaś, tak jak ja zaczęłam praktykować jogę kundalini, to właśnie zaczęłam od każdej czakry. Robiłam na każdą czakrę kriję przez 40 dni, bo miałam bardzo różne odczucia w ciele, bólowe, <laughs> też emocjonalne, ale to wszystko mijało i jest lepiej i otwierało się. <laughs> Także polecam.
To by znaczyło, że jesteś takim żywym przykładem, żeby powiedzieć osobom, które mówią, a to jest niemożliwe, nie ma czakramów, albo tam nic się ze sobą nie łączy w ciele, tak? Że jednak ruch i energia przepływająca przez ciało nagle pokazuje, o, to miejsce w twoim ciele to jest prawdziwe, tam jest energia, tam się coś dzieje i zauważ to, nie?
Dokładnie. Można to poczuć.
Emilia, a jak rodzina, powiedz mi, reaguje na twoją zmianę? Bo tak jak powiedziałaś przed chwilą, z dość cichej osoby, która też gdzieś tam starała się nie wypowiadać, tak? Coraz więcej mówisz, więc pewnie też jest to widziane wśród bliskich, wśród rodziny. Tak może troszeczkę sobie zażartuję, ale mówi się, że żona, która mało mówi, jest skarbem dla męża. <laughs> Ale to też jest odwaga w wypowiadaniu własnego zdania, w stawianiu granic, w byciu asertywną i w byciu podążającą, tak jak mówisz, za tą mocą wewnętrzną, za tym wewnętrznym głosem. Więc na pewno jest zmiana widoczna nie tylko w głosie, ale też w priorytetach, które gdzieś tam masz w życiu, nie? Jak, powiedz mi, jaka jest reakcja na to twoich bliskich?
Znaczy mój mąż zdecydowanie jest moim wsparciem i w tych zmianach, które się zadziewały i zadziewają. <laughs> Ale to też nie było tak, że w domu byłam całkowicie cicha. <laughs> W domu trochę inaczej bywa. <laughs> Ale jestem wdzięczna mojej drugiej połówce bądź nie połówce, mojej drugiej, po prostu mojemu partnerowi, mężowi. I jestem też mu wdzięczna za to, że jak mnie zobaczył po pierwszym module kursu nauczycielskiego jogi i powiedział do mnie, że wow, ty wyglądasz, jakbyś wreszcie była na swoim miejscu. I to było po prostu niesamowite. <laughs> I tak też się czułam. Poczułam się wtedy jak w domu. Także super. Mój synek, 9-letni prawie, trochę się podśmiechuje z mantr, które śpiewam, ale później sobie sam je podśpiewuje, więc <laughs> jest wesoło. Generalnie czuję wsparcie, mimo że naprawdę przez tą wiele miesięcy praktyki przychodziły do mnie różne emocje, niezbyt przyjemne i też dla moich domowników, ale wszystko to przetrwali <laughs> i są wsparciem. Także.
To jest piękne, co powiedziałaś właściwie odnośnie tego, że byłaś po tym pierwszym panelu, tak, szkoleniowym, że mąż powiedział, że jesteś na swoim miejscu i myślę, że to chyba to jest ta największa wytrwałość, że mimo wszystkich przeciwności tak długo kobiety mają taką zdolność do stawania się osobą, której się oczekuje od nich, nie? Że my oczekuje się od nas, że będziemy ładne, że będziemy grzeczne, że będziemy się ładnie odzywać, ładnie uczyć i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często jesteśmy wpychane w nie te schematy, które chcemy. I to jest chyba taka nasza największa wytrwałość w tym, że potrafimy czasami mimo wszystko jeszcze się uśmiechnąć do tego. A przychodzi moment ściągnięcia z nas, jeżeli pozwolimy oczywiście na to, ściągnięcia z nas tego ciężaru, tego całego muszenia być kimś i możemy stać się kimś, kim naprawdę chcemy, więc chyba największą taką nagrodą za wytrwałość no właśnie jest osiągnięcie tego celu, ale tutaj ja myślę cały czas o tym celu dążenia do siebie, że dotarłyśmy do tego miejsca, gdzie jesteśmy w stanie popatrzeć na siebie, uśmiechnąć się do siebie i powiedzieć: dałam radę, ale nie dałam radę dla innych, ale dałam radę dla siebie, nie?
Ładnie. <laughs> Tak, to jest bardzo niesamowite i też czasami jak sobie tak cofnę się, to też byłam po prostu nawet w takich momentach, że nie wiedziałam, co chcę, jak chcę, kim, w cudzysłowie, kim chcę być, <laughs> jak dorosnę, ale wiedziałam, czego już nie chcę. No i znowu to powtórzę, wsparciem była tutaj joga kundalini, która też właśnie odkrywa te wszystkie nasze warstwy i dokopujemy się do tego swojego serducha, co tam w nim jest i wtedy możemy iść ku sobie jeszcze bardziej.
Cudownie. Myślę, że Emilia jeszcze o wielu wewnętrznych emocjach, o różnych rzeczach z przyjemnością porozmawiam z Tobą w następnych odcinkach, bo no nie tylko wytrwałość, tak, ale nawet ta wewnętrzna moc i inne kryje. Ja po prostu jestem ciekawa tego wszystkiego, co tam się kryje, ale na jednym spotkaniu ciężko jest omówić kilka, a później jeszcze zaczęłoby się zbaczanie z tematu. Natomiast no, wytrwałość na pewno jest elementem, który towarzyszy nam każdego dnia i życzę sobie, Tobie oczywiście i naszym słuchaczom tego, żeby wytrwać, tak? Żeby wytrwać w tych naszych wewnętrznych celach, żebyśmy sobie zweryfikowali, czy one są tymi naszymi celami, czy czymś, co jest narzucone. Odkrycie tej własnej swojej drogi i popatrzenie na siebie z tą czułością i otuleniem się, niezależnie od tego, co przeżyliśmy, czy się z tym zgadzaliśmy, czy się nie zgadzaliśmy, ale przeszliśmy tą drogę, jesteśmy teraz tu i nie patrząc na przeszłość, dalej starajmy się być wytrwali w tych naszych celach, mimo wszystko. Może chciałabyś tak na zakończenie jeszcze powiedzieć coś słuchaczom o właśnie wytrwałości.
No chcę, ja bardzo zachęcam do podejmowania jakichś decyzji i działań, ale naprawdę, tak jak Paulina powiedziała, z tą czułością, miłością do siebie i nawet nad takimi najdrobniejszymi, malutkimi kroczkami gdzieś tam dążyć do siebie, do poprawy swojego życia i ku radości.
Pięknie właściwie powiedziałaś coś, co również kończyło film z Agą, bo ona tak samo powiedziała, że to są małe kroki w życiu, a jak stawiasz sobie małe kroki, to nie masz później frustracji, że duży krok ci nie wyszedł, więc nie dogadywałyśmy się, <laughs> co będziemy mówić, ale to się powtarza, to się po prostu powtarza. Nie dawajmy sobie celów, których nie jesteśmy w stanie osiągnąć, a wtedy będziemy wytrwali w osiąganiu tych małych celów, nie? Emilia, bardzo Ci serdecznie dziękuję za nasze spotkanie. Czekam na następne. <laughs>
Ja również dziękuję. Bardzo miło było.
Dziękuję również słuchaczom i do zobaczenia ponownie.
Do zobaczenia.